Hejka wszystkim, dzisiaj będę robić ochroniacze. I ogólnie mam taki materiał i takie coś i obrysowałam. Teraz robię dziurki.
Będziesz surowy Ala.
Biorę takie coś i takie coś.
Ala.
Czyli wkładamy. I gumkę przyczepiam, żeby nie spadło. Ogólnie pomyślałam i źle, i źle to zrobiłam i od nowa robię. I ogólnie tak robię. Biorę ten materiał i przykleję. I wtedy będzie ok. Tak wygląda i biela gumka. I wkładamy tutaj i wtedy konie będzie miał ochroniacze. Czyli hobby horse. I tak wygląda efekt końcowy. I tak to wygląda. I robię drugi, tak samo, tylko inny materiał. Ten tu był dla Mustanga, a ten będzie drapał z takim z ścierką. I obcinamy.
Ale weź, bo się nie patrzyłam.
I obrysowałam. Klejemy. Tadam! I teraz z gumką przy, przykładamy. Tadam! Tak wygląda efekt końcowy. I mam dwa. Więc to dla Mustanga, to dla Draporosa. A Drakama nie będzie na razie, więc zrobię to później, więc pa pa!